Jeżeli chodzi o naszą działkę, prawda, leczenia kardiochirurgicznego, to od razu chcę powiedzieć na wstępie, że wynika ona ze ścisłej współpracy z kardiologami, którzy do nas tak naprawdę kierują pacjentów. I tutaj rozróżniamy dwie podstawowe grupy chorych, jeżeli chodzi o kardiochirurgię dorosłych, mianowicie chorobę naczyń wieńcowych i chorobę zastawek. Każdy pacjent, który jest skierowany do bypassów, wcześniej jest diagnozowany przez kardiologów inwazyjnych, którzy wykonują koronarografię i w oparciu o konsylium zwane potocznie heart teamem, kiedy spotka się kardiolog inwazyjny z kardiologiem i kardiochirurgiem, podejmujemy decyzję, czy pacjent może być leczony metodą przezskórną, czy poprzez otwarcie klatki piersiowej. Jeżeli kwalifikujemy do bypassów, no to włączamy się my, kardiochirurdzy. Podobnie jest z operacjami zastawek. Również tutaj jesteśmy jak gdyby uzależnieni od diagnostyki kardiologicznej, dokładniej od badania echokardiograficznego. I na tej podstawie, jeżeli wada jest istotna hemodynamicznie, jesteśmy tutaj zobligowani do operacji zastawek serca. Przy czym dzięki rozwojowi nowoczesnych technologii jest możliwość, zwłaszcza w przypadku zastawki aortalnej, ścisłego takiego kooperowania kardiologa i kardiochirurga i wykonuje się tak zwane zabiegi TAVI, czyli przezskórnego wszczepienia zastawki aortalnej. Ale u każdego pacjenta konieczna jest ta ścisła współpraca kardiologa i kardiochirurga i nie ma możliwości, prawda, funkcjonowania kardiochirurga bez wcześniejszej diagnostyki kardiologicznej.
Dziękuję.
Dziękuję.